Cześć, przygotowałam dla Was przepis na zupę warzywną z kiełbaską. Jest bardzo aromatyczna, intensywna i na pewno Was nasyci, ponieważ jest pełna warzyw. Zaczynamy od pokrojenia i obrania, jeżeli jest twarda skórka cukinii. Kroimy pomidory, wszystko przekładamy do garnka, dosypujemy łyżeczkę płaską soli, a także szczyptę pieprzu, mieszamy i pozostawiamy na małym ogniu pod przykryciem na około 10-15 minut, aż warzywa puszczą soki i zmiękną, zmniejszając swoją objętość, dzięki czemu reszta warzyw nam się zmieści. Po tym czasie, jak widzicie, soków puściły bardzo dużo. Możemy dodać resztę. Umyłam, obrałam i pokroiłam w plasterki marchewkę. Ziemniaki również umyłam, obrałam i pokroiłam w kosteczkę. Do tego umyłam mały pęczek selera naciowego, zalewam to wrzątkiem, około 1,5 litra. Mieszam i pozostawiam na 20 minut pod przykryciem, również na takim średnim ogniu. Po tym czasie dodaję kiełbaskę. Możecie pokroić ją w sposób dowolny. Połowę posiekanego pęczka pietruszki. Mieszam. Teraz do smaku doprawiam solą i pieprzem, kosztujcie. Mieszam wszystko razem, pozostawiam pod przykryciem na około 5 minut. Po tym czasie wyjmuję seler, dlatego go nie siekałam. Dodaję resztę pietruszki, także trochę Maggi i pozostawiam na czas, aby wszystko mi zmiękło. Sprawdzam, czy ziemniaki są miękkie, czy marchewka jest miękka. Jak już te warzywa zmiękną, to zupa jest gotowa do podania. Tak się prezentuje, jest pyszna na drugi dzień, jeszcze lepsza niż w pierwszy. A po więcej przepisów zapraszamy na www.jedzonko.blogspot.com. Życzymy smacznego!